Witam! Minister Bodnar na Wielkim Forum w Warszawie chwali się. Polska pokazała, jak walczyć z autorytaryzmami. Brawo! Tylko przypomnijmy. Autorytaryzm był, jest oraz będzie w Europie. I to zawsze. Rządy Tuska też potrafią centralizować władzę, cenzurować media, naciskać na sądy. PiS to samo, Niemcy, Francja, Węgry, wszędzie to samo. Bodnar mówi o lekcjach dla Europy, ale lekcja jest prosta. Każda władza, gdy poczuje siłę, zaczyna grać w te same gierki. Praworządność, ładny slogan. W praktyce zależy, kto trzyma stery. Demokracja to w ogóle taki ukryty autorytaryzm. A wy co myślicie o tym temacie? Zachęcam do komentarzy, zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępniania moich filmików wszędzie. Jest nas coraz więcej. Marcin Marciniak o tym, co ważne.